Cześć! Z tej strony Kacper i ja Was wszystkich witam na kanale Dog House. W dzisiejszym odcinku razem z moim małym psem Hektorkiem chciałbym Wam pokazać, jak przeprowadzić taki aktywny spacer z pieskiem. Weźmiemy pieska na początek do lasu, aby pobiegał sobie między drzewami. Następnie pobawimy się z pieskiem szarpakiem, a jeszcze później przeprowadzimy kilka zabaw węchowych. Pamiętajmy, że gdy robimy aktywny spacer z psem, musimy być naprawdę aktywni i musimy psa zmęczyć umysłowo, jak i fizycznie. My już z Hektorkiem jesteśmy w lesie i teraz zaprezentuję Wam pierwsze ćwiczenie. Także teraz razem z Hektorkiem zaprezentuję Wam pierwsze ćwiczenie, czyli slalom pomiędzy drzewami, a tak właściwie dzika bieganina w lesie. I właśnie tak wygląda to ćwiczenie, które teraz wykonywałem z moim pieskiem. Przechodźmy do zabawy szarpaka. I pamiętajcie, nigdy nie dawajcie, aby piesek gryzł łapy. I pamiętajcie, nigdy nie dawajcie, aby pies gryzł wasze ręce, ponieważ jest to błąd wychowawczy i potem piesek będzie gryzł wasze ręce w przyszłości. A tak właśnie u mnie wygląda zabawa szarpakiem. Ponieważ to szczeniak, a jest to aktywny spacer wiosną ze szczeniakiem, no to bawię się z nim dosyć delikatnie, aby mu nie zrobić żadnej krzywdy. Teraz przyszedł czas na zabawy węchowe i zaraz pochowam psu smaczki w trawie, a wy to wszystko zobaczycie na przyspieszonym tempie. Dobrze, a więc gdy już nasz piesek znalazł wszystkie smakołyki, pora na zabawę z pudełeczkami. Chowamy pod pudełeczka smakołyki, właściwie pod jedno pudełeczko i piesek będzie musiał je odnaleźć.
Mam smakołyczka i idę go schować. Gdy już wszystko jest schowane, wystarczy tylko podprowadzić pieska. Piesek podprowadzony, a więc szuka. Gdy piesek wskaże nam wyraźnie pyskiem, że ma tutaj smakołyk, właśnie ten sobie sam tutaj odsłonił. I tak też możemy robić, że piesek sobie sam odsłania smakołyk, ale również możemy to zrobić tak, że piesek to nam wskaże pyskiem lub łapą, zależy jak sobie to z pieskiem ustalimy. Będzie otrzymywał po prostu nagrodę. Także taka wersja też może być. W późniejszym czasie, gdy piesek rozgryzie już szukanie smakołyków zbyt dobrze, możemy dać psu do powąchania na przykład jakiś owoc i o właśnie onego każemy pieskowi znaleźć, a w zamian za znalezienie tego owoca piesek dostanie smakołyka. Możemy jeszcze dla smugi obok tego owoca umieścić mu kilka smakołyków. No a gdy e, będzie chciał smakołyki, no to te smakołyki zabieramy i piesek ich nie dostaje, ponieważ nie znalazł tego, o co nam chodziło. Dobrze, a więc to tyle z dzisiejszego odcinka. Pamiętajcie, że aktywny spacer to nie tylko to, co dzisiaj ja Wam pokazałem, ponieważ ja Wam pokazałem tylko zabawy, a aktywnym spacerze dla pieska. Oczywiście na spacerze nie może zabraknąć dzikich harców, uczenia komend, no i wszystkiego, czego tylko piesek lubi. Właśnie taki spacer aktywny każdy musi dopasować sobie do swojego pieska, bo jeżeli na przykład piesek dostaje do szukania coś, a lubi bardziej niż smakołyki zabawkę, możemy właśnie powiedzieć mu, żeby znalazł na przykład ten plasterek jabłka i potem w zamian za to się z nim pobawić. Także to każdy musi sobie sam dostosować. No a co? W tym odcinku to już tyle. Oczywiście pamiętajcie o subskrypcji oraz łapce w górę. No a co? Ja się z wami żegnam. Cześć!